Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście themisterace. No i słuchajcie, dzisiaj pokażę wam nagranie z drugiego sezonu z Fortnite'a w trybie Battle Royale. Jest to drugie nagranie, które zostało opublikowane u mnie na kanale YouTube. Było to 29 grudnia 2017 roku. No i jeśli chcecie zobaczyć pierwsze nagranie, no to macie link w opisie albo w chwili obecnej wyświetla wam się w kartach. No i słuchajcie, tak swoją drogą mieliście tam wbić 600 łapek w górę, jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jeden film właśnie z sezonu drugiego, także wbiliście już w pierwszy dzień 800 łapek w górę, no i w taki sposób dzisiaj wstawiam film, drugi film z drugiego sezonu. I co w dzisiejszym odcinku? Tutaj już miałem karnet bojowy kupiony, mam rycerza, co prawda nie jest to czarny rycerz, jest to ten niebieski rycerz, jest też zbierak właśnie z karnetu bojowego. Nadal możecie zobaczyć, jak to kiedyś było, jak się ludzie strzelali albo jak się próbowali strzelać. W zasadzie dalej nikt się nie budował, także bardzo fajnie to wszystko wygląda, jak sobie skaczemy i się strzelamy. No i słuchajcie, trochę były też zmienione rzadkości broni, bronie też były troszkę inne. Także jak ktoś jest ciekawy, jak wyglądał właśnie sezon drugi, no to zapraszam na drugi materiał w tym wykonaniu, w moim wykonaniu. Jeśli wam się spodoba, możecie zostawić łapeczkę w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście życzę wam miłego oglądania. Co? Co się stało? Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście themisterace i witam was w drugim odcinku z Fortnite'a, z gierek solo. Jeszcze jest ten świąteczny klimat, także może użyjemy sobie miejsca, które pokazywałem w odcinku właśnie z miejscami z choinkami i z prezentami pod nimi w postaci złotych skrzynek. Lecimy sobie na Pleasant Park i tutaj pod choineczkę. Może być grubo naprawdę, ale no, postaram się. Fajnie było, gdyby było parę killi na odcinku, byłoby spoko. Od ostatniego odcinka też zmieniło się to, że mam ten pakiet premium. No i jak widać skinek jest. Giermek niebieski wjechał. A do tego jakiś tam kilof. Nie wiem, jak się nazywa nawet, ale spoko wygląda. Jest prezencior jeden. Czy tu leci dużo ludzi? Na pewno dwójka. Tyle widzę.
O ja pierdzielę. Takie rzeczy na początek. Nie wiem, czy się z tym obronię, ale... Tutaj ktoś jest w tym domu. Wyślemy mu prezent? Kogoś zabiję to. O fuck, tutaj też ktoś jest. Ale idę do tego domku w takim razie. Cokolwiek innego. Co? Już myślałem. Dobra. Przynajmniej coś takiego nam się trafiło. Nie jest to cudo, ale zawsze coś, no nie? <laughs> Dobra, w taki sposób sobie ustawię te bronie. Nie mogę narzekać, bo normalnie tą broń jest ciężko dostać. Na sam początek jest trochę ciężko do ogarnięcia. Oho. Co? Co się stało? Nie! Co się stało tą śnieżką, co typa styrałem? Boże, co by się nie działo w tej grze, to i tak to wrzucę, powiem wam tak. No to jest tak epicko. Wiem, że tego jednego nie mogłem trafić z shotguna i on nie wie. Nie, come on, come on. <laughs> Come on. Tego nie było. Zagrajmy sobie jeszcze jedno, dobra? <laughs> Okej, tego nie było, to się wytnie, zobaczycie, będzie cacy. <clears throat> Za chwilę puf, przeniesiecie się do następnego meczu. Tego, co tu było, nikt nie pamięta, nikt nie widział. Okej. Puf. I lecimy z powrotem w to samo miejsce. Pleasant Park. Przypadek nie sądzę. Czy polecę na choinkę? <laughs> Nie wiem. Lecę na choinkę, już widzę stąd, że są prezenty.
Kurde, tylko później, wiecie co jest najgorsze z tej choinki? Że później jest ciężko uciec na maksa, ale dobra, robię to. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę, ale będzie dym, ale jestem pierwszy na dole. Zbieraj to, chłopie, i strzelaj. Tam się napierdzielają, już idę do nich. Będzie fajnie. Dobra. Tam jest jeszcze jedna osoba. Ktoś tu podjeżdża. Oh my god. Cykam się trochę. Ktoś tu podjeżdża. A, mamy cię. Ha, kurwa. Nice one. Jeszcze ktoś? Come on, come on, chodźcie. O sole mio. Czekajcie, jak się okaże, że jeszcze ten koleś dalej siedzi se na górze i se kampi. Aaaa. Nie ma nikogo. Ale dymy niezłe, nie powiem. Dobra, boję się stąd <laughs> wychodzić, tak wam powiem. Mamy 3 kile, jest kurczę. Dopiero się mecz zaczął. Tnijmy drzewo na opał. I co? Z naszej strony ulicy była wielka zadymka. I pewnie już mało kto istnieje. Jak jest strefa? To jesteśmy w strefie. Strefą się nie przejmujemy, ale przejmujemy się ludźmi, którzy tutaj skoczyli, bo było ich od zawalenia. Ten koleś przyszedł do nas, bo są otwarte drzwi z tej strony. Tak myślę. Lecimy dalej. Udajemy, że tego nie słyszymy. <laughs> Ale ta akcja wcześniej, no coś pięknego. Nie słyszę nikogo, to sobie biegnę dalej, nie? Nie było tematu.
O mać, co jest? Ja pikole. Jestem takim warzywem, dlaczego? Czekajcie, bo on nie strzela do mnie. Co tu się dzieje? Coś jest w tym domku. Ewidentnie. Wiem, że tam jesteś. No nie, szykują się dwie bitki. O! Ha, ha, ha. O kurde, guys, powiem wam, że no całkiem nieźle mi dzisiaj idzie. Dwa winy miałem, ale no bez przesady, guys. 5 kili już. Czuję się mocny, bez kitu. Ale nie ma naboi do mojej broni. A to? Dobra, jeszcze to wezmę. Ale się tu krzątam, boż. Że mnie nikt nie zabił, to jest normalnie szczęście jakieś. Nie mogę, rzesz teraz. <laughs>
Kupię ci, Karol, tabliczkę, co ty na to?
Bardzo chętnie. Ktoś mnie dalej tu raszuje w tym domu. Już 5 osób tu było. Dobra, guys, cóż mogę powiedzieć. No niestety nagranie się zepsuło w tamtym momencie, gdzie koleś mnie podjechał z tego shotguna. Nie narobiłem mu za dużych szkód. Zjechał mnie do zera. Nie zawsze można mieć dobre wyniki, nie? Ale przede wszystkim liczy się dobra zabawa. Na tym nagraniu naprawdę świetnie się bawiłem. Na tym poprzednim, w którym był taki fail, chociaż w sumie wiecie, to było jedno nagranie, nie było tematu. Także cóż mogę powiedzieć, chciałem tylko powiedzieć właśnie, że tamten koleś mnie dojechał, nie miałem szans z nim. Trafił 3 strzały na 3 i tyle. A do was prośba, jeśli oczywiście odcinek się podobał, to standardowo zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie śledzicie mojego kanału, to zapraszam. Jeśli tutaj dotrwaliście, to na pewno nie będziecie zawiedzeni moimi nowymi produkcjami. Z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się ciepło i wesołych świąt. Na razie.